Bajek jej się zachciało. Zagraj jej coś. No połóż się. Zaśnij.
W górze tyle miast, w dole tyle miast.
This could be the link Chung's looking for. He interviews facility manager Mr.
Gwiazdy miastu dają znać, że dzieci muszą spać.
Lee again. Facility manager confirms the air conditioning towers were moved.
Ach, śpij, kochanie, jeśli gwiazdki z nieba chcesz, dostaniesz.
He has photographs showing this. The photographs reveal cracks on the roof, but it's how the units were moved that grabs Professor Chung's attention.
Czego pragniesz, daj mi znać, ja ci wszystko mogę dać, więc dlaczego nie chcesz spać? Ach, śpij, bo nocą, kiedy gwiazdy się na niebie zlocą.
Mr. Lee tells me that the air conditioning units have been dragged across the roof. This is very worrying.
Wszystkie dzieci, nawet złe, pogrążone są we śnie,
This latest
A ty jednak
jedna tylko
detail provides the key to exactly how the building collapsed.
tylko nie.
As a direct result, Professor Chung's investigation will call into question the safety of almost every building in South Korea.
Były sobie kotki dwa, kotki dwa, szarobure, szarobure obydwa.
Dwa, ach, śpij, bo właśnie księżyc ziewa i za chwilę zaśnie.
When seconds from disaster return.
A gdy rano przyjdzie świt, księżycowi będzie wstyd, że on
Saturday nights with Rated R.
Połóż się, Anulko.
zasnął, a nie
Połóż się
Seeking out the
ty.
skarbie.
world's most dangerous predators. Working nights and weekends. I want to find those giant snakes, but I don't want to die.
Były sobie kotki dwa,
Dangerous Encounters with Rated R, Saturdays at 8 on Nat Geo.
kotki dwa, szarobure, szarobure obydwa.
You'll have Sunday to recover.
Śpij, bo właśnie księżyc ziewa i za chwilę zaśnie.
Brought to you by DirecTV. Now get over 85 of the best channels in HD and up to 100 by USA, only on
A gdy rano przyjdzie świt, księżycowi będzie wstyd,
Że on zasnął, a nie ty.
DirecTV. If you plan on building, furnishing,
Jeszcze, to takie ładne.
Były sobie kotki.